Mysłowice podpisały umowę na realizację programu Ciepłe Mieszkanie. Pracownica okradała żabkę. W Urzędzie Skarbowym w Mysłowicach można kupić koparkę. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. Mysłowice przystąpiły do programu Ciepłe Mieszkanie i są pierwszą gminą w regionie, która podpisała umowę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, umowę na jego realizację. Wydarzenie było poprzedzone konferencją prasową Pawła Mirowskiego, nowo powołanego pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw programu Czyste Powietrze i efektywności energetycznej budynków.
Podsumowanie 4 lat funkcjonowania programu Czyste Powietrze oraz uroczyste podpisanie pierwszej umowy w województwie śląskim na realizację programu Ciepłe Mieszkanie między Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach a gminą Mysłowice były przedmiotem konferencji prasowej, która odbyła się 19 września w siedzibie Centralnego Muzeum Pożarnictwa. Priorytety i podsumowanie funkcjonowania programu Czyste Powietrze przedstawił Paweł Mirowski, nowo powołany pełnomocnik prezesa Rady Ministrów do spraw programu Czyste Powietrze i efektywności energetycznej budynków. Efektem programu jest przyspieszenie wymiany źródeł ciepła oraz podniesienie świadomości ekologicznej Polaków. Przez 4 lata złożono 500 tysięcy wniosków i udzielono dofinansowania w wysokości 9 miliardów złotych, a w programie wzięły udział 2063 gminy.
Te zmiany są jeszcze bardziej istotne, patrząc na te czynniki zewnętrzne, które mają miejsce. One doprowadzą do tego, że więcej środków finansowych, znacznie więcej niż teraz w formie bezzwrotnych dotacji będzie można uzyskać w programie. Teraz chcemy mówić o tym otwarcie, że już za moment program Czyste Powietrze będzie funkcjonował w lepszej odsłonie, bardziej odzwierciedlającej te czynniki zewnętrzne, które teraz mają miejsce.
W samych Mysłowicach od listopada 2019 roku do czerwca 2022 złożono 660 wniosków. W tym roku miasto znalazło się także na 111 pozycji wśród 625 najaktywniejszych gmin w kraju. Wzorem programu Czyste Powietrze rusza program Ciepłe Mieszkanie.
To program, który jest z jednej strony podobny do programu Czyste Powietrze, bo dotyczy wymiany nieefektywnych źródeł ciepła wśród mieszkańców naszego województwa, ale dotyczy mieszkańców budynków wielorodzinnych. I to program, który z drugiej strony właśnie uzupełnia taką lukę, która można powiedzieć była jeszcze w finansowaniu.
Jego celem jest poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji pyłów oraz gazów cieplarnianych poprzez wymianę nieefektywnych źródeł ciepła, tzw. kopciuchów, i poprawę efektywności energetycznej. Program Ciepłe Mieszkanie będzie wspierać zastosowanie kotła gazowego kondensacyjnego, kotła na pelet drzewny o podwyższonym standardzie, ogrzewania elektrycznego, pompy ciepła albo podłączenie lokalu do wspólnego efektywnego źródła ciepła.
Dodatkowo możliwe będzie wykonanie instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, wymiany okien i drzwi, wykonanie wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła. Przeciętna wysokość dotacji przypadająca na jeden lokal mieszkalny będzie uzależniona od dochodów beneficjenta i może wynosić od 15 tysięcy do nawet 37,5 tysiąca złotych. Podczas konferencji Mysłowice jako pierwsze miasto w województwie śląskim podpisały umowy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na jego realizację.
W pierwszej kolejności będą zgłaszali się sami beneficjenci i na podstawie tych pierwszych wniosków, pierwszych zgłoszeń będziemy dokonywali takich korekt, z czym ruszamy w pierwszej edycji tego programu.
Wnioski najprawdopodobniej będzie już można składać na przełomie października i listopada bieżącego roku.
Po kilku miesiącach ajent Żabki przy ulicy Towarowej zorientował się, że w kasie sklepu systematycznie brakuje pieniędzy albo też towaru typu papierosy i piwo. Przeprowadzona inwentaryzacja pokazała, że braki sięgają niecałe 17 tysięcy złotych. Jak się okazało, kradzieży nie dokonywali klienci Żabki, a pracownica sklepu. Szczegóły badał Bogumił Stoksik.
Proceder był prosty. Wyprowadzona na kasę fiskalną kwota dokonanego zakupu po skasowaniu od klienta pieniędzy była unieważniana. Na przestrzeni niecałego półrocza pracownica dołożyła sobie do pensji blisko 17 tysięcy złotych. Ajent prowadzący sklep sprawę zgłosił na policję. Doniesienie o kradzieży zostało udokumentowane bez żadnych wątpliwości wydrukiem z kasy fiskalnej. Aktualnie sprawą zajmuje się prokuratura.
Weszła w życie ustawa o szczególnych rozwiązaniach w zakresie niektórych źródeł ciepła w związku z sytuacją na rynku paliw. Dlatego od 20 września wnioski o dodatek energetyczny dla gospodarstw domowych można składać także w siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Mysłowicach przy ulicy Gwarków 24. Podmiotami uprawnionymi do otrzymania dodatku są gospodarstwa domowe, których główne źródło ciepła zasilane jest peletem drzewnym, drewnem kawałkowym, skroplonym gazem LPG lub olejem opałowym. Wysokość jednorazowego dodatku dla gospodarstw domowych jest uzależniona od użytkowanego źródła ciepła. Biżuteria, części samochodowe, samochody. Takie rzeczy odebrane dłużnikom znaleźć można na licytacjach organizowanych przez urzędy skarbowe. Mysłowicka Skarbówka będzie wkrótce sprzedawać koparkę. A szczegóły sprawdzał Bogumił Stoksik.
Wystawiony na licytację sprzęt jest warty kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jest to koparka dwudrogowa Atlas 1604, rocznik 98. Zaliczana jest do wysokiej jakości maszyn przeznaczonych do prac ziemnych i drogowych utrzymaniowych, w tym również na torach kolejowych oraz tramwajowych. Czytamy na stronie Izby Administracji Skarbowej w Katowicach. W pierwszej licytacji cena wywoławcza pojazdu została ustalona na 60 tysięcy złotych, to 20 tysięcy złotych mniej niż jego szacunkowa wartość. Licytacja odbędzie się 30 września. Jeśli koparka nie znajdzie nabywcy, w drugiej licytacji jej cena wywoławcza zostanie obniżona do 40 tysięcy złotych.
W Parku Bończyk rozpoczęły się prace nad wykonaniem sieci oświetleniowej alejek. Docelowo zostanie tu zamontowanych 15 słupów z oprawami LED. Zadanie jest realizowane w ramach zeszłorocznej edycji Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego, a uzyskało 200 głosów mieszkańców. Oglądacie Państwo program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Sportowa sobota zainaugurowała nowy rok szkolny. Dowiedzieli się, dlaczego odblaski mogą uratować życie. Wspominali Stanisława Padlewskiego. Jak co roku we wrześniu Mysłowicka Szkoła Sportowa, inaugurując nowy rok szkolny, zgromadziła tłumy na boisku Górnika 09 Mysłowice. Wszystko za sprawą sportowej soboty. W programie był m.in. 19. bieg olimpijski i 12. marsz Nordic Walking oraz rodzinny festyn.
Jak zwykle nie liczyło się zajęte miejsce, a sam udział i ukończenie biegu i marszu Nordic Walking. Na nagrody mógł liczyć więc każdy uczestnik, a było ich aż 309. Odbył się również festyn rodzinno-sportowy z występami dzieciaków, kiermaszem oraz grami i zabawami ruchowymi, jak m.in. tor przeszkód, unihokej, bóle czy badminton.
Twój blask ratuje życie, przekonywali mysłowiccy policjanci podczas akcji profilaktycznej, którą przeprowadzili w środę 21 września w sąsiedztwie hali widowiskowo-sportowej na Bończyku. Mundurowi nie tylko mówili o bezpieczeństwie, ale też pokazali w praktyce, co dzieje się z ofiarami wypadków.
W rolę poszkodowanego wcielił się Wojtek Kuderski, perkusista zespołu Mysłowic, który wraz z córką Polą promuje noszenie elementów odblaskowych. W wydarzeniu wzięli udział również funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji w Sosnowcu, którzy przyjechali na Bończyk nowoczesnymi policyjnymi motocyklami, o których opowiadali dzieciakom. Oczywiście nie zabrakło zdjęć na imponujących maszynach oraz w towarzystwie Sznupka, policyjnej maskotki. O dodatkowe atrakcje zadbali animatorzy Mysłowickiego Ośrodka Kultury, a słodkościami częstowali członkowie Fundacji Bajtel. Mysłowice pomagają wraz z prezydentem naszego miasta Dariuszem Wójtowiczem.
W hali Mosir na Bończyku w miniony weekend odbył się 20. memoriał imienia Stanisława Padlewskiego w piłce siatkowej dziewcząt. W tegorocznym turnieju udział wzięło prawie 300 młodziczek, kadetek i juniorek, a także zawodniczki drugiej ligi.
Już po raz 20. siatkarska społeczność naszego miasta uczciła pamięć Stanisława Padlewskiego, twórcy pierwszej mysłowickiej sekcji siatkówki, trenera, wieloletniego dyrektora szkoły na Górce i najkrócej urzędującego prezydenta Mysłowic, który zmarł tragicznie 20 lat temu. 20. memoriał jego imienia rozpoczął w piątek 9 września mecz GKS-u Katowice z Aluronem CMC Warta Zawiercie. Siatkarze Plus Ligi grali na rzecz młodej mysłowiczanki Heleny Laskowskiej, która choruje na ostrą białaczkę limfoblastyczną.
To już jest chyba piąty, który nam się udało zrobić. Był u nas zespoły Zaksy Kędzierzyn-Koźle, był Będzin, był Jastrzębski Węgiel, w tym roku Zawiercie, brązowy medalista. Staramy się z jednej strony trochę dołożyć tej poważnej seniorskiej siatkówki.
Ale głównym punktem memoriału jest rywalizacja młodych siatkarek. I tak w miniony weekend swoje turnieje rozgrywało w naszym mieście prawie 300 młodziczek, kadetek i juniorek, a także zawodniczki drugiej ligi. Odbyło się również spotkanie wychowanków Stanisława Padlewskiego, był więc też czas na wspomnienia. Czego nauczyli się od swojego trenera?
Myślę, że takiej najbardziej to sumienności, przyłożenia się do treningu, obowiązkowości, bo to były takie cechy, które właśnie świętej pamięci Stasiu Padlewski miał w sobie i na pewno tak będziemy go wspominać za taką osobę, która nie tylko sportowo, ale jako człowiek wiele nas nauczyła.
Ta sumienność i pracowitość, to też ja nie jestem już trenerem, nie uprawiam zawodowo sportu, natomiast to się przydało w przyszłości, w mojej karierze zawodowej i myślę, że każda nasza koleżanka, która z nami trenowała, te cechy ma.
Przede wszystkim spokoju i patrzenia takiego z nadzieją na to, co będzie, że teraz jest gorzej, ale będzie lepiej. Zawsze mnie utwierdzał w przekonaniu, że to, co robię, robię dobrze.
28 listopada minie 20 lat od śmierci Stanisława Padlewskiego, który za swoją działalność w oświacie otrzymywał liczne nagrody, w tym m.in. Złoty Krzyż Zasługi. 10 listopada 2002 roku został wybrany na włodarza Mysłowic, a kilkanaście dni później zginął tragiczną śmiercią, wypadając z balkonu swojego mieszkania na 10. piętrze. Jego imieniem nazwano halę widowiskowo-sportową na Bończyku.
Chciałbym podziękować Sebastianowi Michalakowi i jego żonie Żanecie za to, że przez 20 lat poświęcają się co roku, aby zorganizować turniej, który jest już znany nie tylko na Śląsku, ale również w całej Polsce. Turniej, który pozwala nam pamiętać o wspaniałym wychowawcy i prezydencie miasta Stanisławie Padlewskim.
Za nami 97. Mysłowicka Wystawa Drobnego Inwentarza. Wśród tegorocznych nowości wystawy pojawiły się m.in. bażanty, tragopany, modrolice i wieloszpon. Wszystkie otrzymały tytuły czempiona. W sumie sędziowie przyznali kilkadziesiąt tytułów czempionów i wiceczempionów. W miniony weekend w kosztowskich ogrodach farskich można było podziwiać najpiękniejsze okazy królików, kur, kaczek, bażantów, gęsi i gołębi. Na wystawę zwierząt po raz kolejny zaprosiło Mysłowickie Stowarzyszenie Hodowców Drobnego Inwentarza. Była to już 97. wystawa w naszym mieście. Samo stowarzyszenie skończy niebawem 100 lat i ciągle zaprasza do wstępowania w jego szeregi, a osób, które chcą pochwalić się swoimi okazami, co roku przybywa. Tym razem na wystawę przybyło prawie 50 wystawców nie tylko z Mysłowic, ale także z Katowic, Tychów, Lędzin i innych śląskich miast, w których tradycja hodowli drobnych zwierząt przydomowych ciągle jest żywa. Wśród tegorocznych nowości wystawy pojawiły się m.in. bażanty, trapogany modrolice i wieloszpon. Wszystkie otrzymały tytuły czempiona. W sumie sędziowie przyznali kilkadziesiąt tytułów czempionów i wiceczempionów. Wręczono też dwa puchary przechodnie i nagrodę dla najmłodszego hodowcy. Nazwisk wszystkich nagrodzonych hodowców szukajcie na itvm.pl.
I tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Życzę udanego, spokojnego tygodnia i do zobaczenia.